Nadchodzi potwór, burza już uderza statek i koszmarna ulewa. Wzburza się morze, ludzie krzyczą, jęczą, odejdź ty potworze. Potwór zesłany. Niczym tu jak za karę. Kapitan każe dać na maksa parę. Potwór się rozjuszył i zrobił jeszcze większą falę. Fala uderzyła i pochłonęła trochę ludzkich istot. Ci, co się na statku utrzymali, ster, burty nadal trzymali. Potwór owinął statek olbrzymimi mackami. Ludzie ranili go nożami, harpunami. Statek powoli ulegał szkodzie. Za trzecim razem wybił się potwór z wody, niczym orka. Trafił w sam statku środek. Ludzie tonęli w kabinach. Woda zaczęła topić statek. Gazu dym w kominach. Macki potwora takie grube jak sznury, których nie idzie poprzecinać. Tego dnia mieli zginąć ludzie. Przeznaczenia nie da się omijać.